Jest tu Igor?
Nie.
Igor?
No.
Ja mam spać osobno z Justyną?
No.
Dlaczego?
Wiesz, przygotowanie do walki, nie?
Jakie przygotowanie do walki? A co z regeneracją? Przecież regeneracja jest tak samo ważna jak trening.
Poważna sytuacja.
Wam jakąś osobistą złośliwość.
Nie, nie, nigdy w życiu. Ja po prostu jestem po rozmowie
Ja świadkiem, że to wcześniej było już w ogóle gdzieś.
z ludźmi, więc ja to wiesz, ja dołożyłem.
No ale poczekaj, chodzi o to, że w takich sytuacjach chodzi o seks, że nie powinno się rozładowywać napięcia, które jest zdrowe, do sportu. No a przecież my tego nie robimy.
A ja nie wiem, ja pod kołdrę nie zaglądam.
No a ja zaglądam. I uważam, że to jest złośliwość czysta, robienie czegoś takiego.
Także... Nie, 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 tu nie ma żadnej mojej złośliwości. To jest po prostu symulacja mojego okresu przygotowawczego. Ja nie robię nic wbrew czyjejś woli. Nie chcesz, spoko. Idziesz, wiesz, idziesz, śpicie razem. Ja po prostu symuluję to, co ja przeżywam gdzieś tam w moim ostatnim okresie przygotowań do walki i tak ma to wyglądać jak u mnie, więc to nie jest, że ja sobie coś zażyczyłem, tylko jest jakby odwzorowane to, co ja mam, a nie to, co ja sobie myślę i co chciałbym złośliwie zrobić, nie?
Takie coś bardzo, bardzo mocno obniża mi morale, a przy tak niskim moralu uważam, że to jest totalnie jakby na moją niekorzyść bardzo wpłynie tak niskie morale.
Niskie morale z powodu snu?
Aż tak lubisz przy mnie spać?
Z kobietą? No
Możesz zrezygnować, możesz powiedzieć, nie, dziękuję, spoko. Koniec, ja wiesz, ja cię nie będę namawiał. Poszło wszystko w eter, zadanie poszło do rozkminy i teraz wszystko zależy od ciebie. Próbuję.
Tylko chodzi o to, że jakby to, że my sobie śpimy razem, to jest jedyny nasz czas, kiedy my jesteśmy jakby razem tutaj, bo cały czas jesteśmy z wami. No i zabranie nam tego jest ewidentnie prowokacją i jakby ta cała sytuacja z tym boksem, kiedy ja jeszcze kilka godzin temu uważałem, że to jest piękne, teraz w tym się dopatruję ewidentnie spisku, który ma mnie odizolować od Justyny, a Justyna ode mnie.
Nigdy w życiu nie pozwoliłem na to, żeby moja dziewczyna pojechała ze mną na zgrupowanie, bo jest to odcięcie. No, nie można, trzeba mieć czystą głowę, trzeba się skupić tylko na treningu, tylko na walce, tylko na przygotowaniu. A dziewczyna jednak te myśli odsuwa trochę.
To ja nie rozumiem w ogóle, dlaczego ktoś podważa decyzję Wielkiego Brata. Jeżeli ma problem, idzie do Wielkiego Brata.
Na razie.
Ale Wielki Brat powiedział.
Proniec.
Ale z tego, co ja widzę, to raczej nie on jest dla Justyny, tylko Justyna dla niego,
Tylko się nie kładź, Radziu.
No, przede wszystkim.
bo to Justyna jest twardsza niż on.
No tak.
Poczekaj, poczekaj, może.
Wygodnie? Nie, jest niewygodnie właśnie.
O.
Dlatego nie chciałbym, żeby tu moja Asia była, bo ja bym wiedział, że będzie ogromną kartą przetargową i nieraz dostajemy tak po tyłku,
Tak, tak, tak.
żeby mi się odechciało.
No tak, ale jaka to karta przetargowa, jak człowieku
No ja nie rozumiem.
nie ma dziewczyny półtorej miesiąca, nie śpi z nią,
To znaczy, słuchajcie, najpierw pierwsza kwestia jest taka, że ja...
przyjeżdża i śpi z nią cały czas i teraz, że jedną noc?
Dobra, to jest 6 godzin. Tu przestaniesz rozmawiać, kładziesz się, idziesz spać, wstajesz, że jesteś z nią.
Ja bym nawet gdybym tydzień musiała.
Tylko ja zostałem wyznaczony jako head coach, jego head coach i ja mam prawo tak naprawdę
Raz. Ile kroków?
Podjąć decyzję.
mówić mu po kolei, co ma w ciągu dnia
Mogę tu?
No tak, no.
robić i on musi mnie słuchać, nie?
Na czym stanęło? Bo muszę ci powiedzieć... O, właśnie, jeszcze jedną rzecz ci powiem, Igor. Poza tym, że odrobiłeś punkty, jesteś ambitny, to ta rozmowa z Pawłem to była w ogóle no, w takim fajnym stylu.
No.
Perfekt.
Bo byłeś spokojny, byłeś wyważony, nie unosiłeś się emocjami, miałeś na to argumenty, tłumaczyłeś, z czego to wynika i muszę ci powiedzieć, że bardzo mi tym
Ja jeszcze w życiu się nie widziałem tak opanowanym.
Ale co, która rozmowa?
zaimponowałeś.
Teraz.
Ta z Pawłem na dole. Naprawdę, szacun.
Paweł go atakował z każdej strony, od złośliwców.
Dawaj. Naprawdę, chłopie. To jest, wiesz, faktycznie stanąłeś w roli takiego coacha i osoby, która jest za coś odpowiedzialna i
Tak.
Mhm.
fajnie, żeś podszedł do tego tematu, naprawdę.
Ale bo ja zauważyłem, że Igor, jak ma coś w czym zadanie jakieś, czy nawet nie zadanie, to nie musi być zadanie z góry, ale jak ma coś w czym, co może, to wkłada się w to tak i pokazuje.
I mi się to podobało. No to on serducho wkłada. Serducho tam jest od razu.
Zaraz go sobie schowię, wiesz?
No, widzisz, jak cię chwalimy dzisiaj, ale tak naprawdę było, naprawdę mi zaimponowałeś tą rozmową. Bo ja myślałam, że tam cię, wiesz, strzeli na dzień dobry i tego prędzej bym się spodziewała i tyle. A natomiast nie, twardo, konsekwentnie.
Czy akurat w tym aspekcie wiem, co mówię i nie mam po co się unosić tutaj emocjami, nie?
Ale widzisz, no ale to było fajne.